Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiszniewski, a na drodze wojownika popularny miodożer, Honey Badger, Tymek Łopaczyk. No wielkie gratulacje i naprawdę przede wszystkim dobrze Cię widzieć tutaj KSW, bo to jest Twoje miejsce.
Dziękuję, witam wszystkich serdecznie. Też tak uważam, że to jest już moje miejsce. I na pewno tu zagrzeję miejsca troszeczkę dłużej i dostarczę wielu emocji.
No, według mnie, oczywiście stawiałem na Ciebie w tym pojedynku.
Teraz tak mówisz.
Ja pokażę Ci Tapology. Akurat dzisiaj się przed Borysem Dzikowskim przyznałem, że nie stawiałem na niego w walce z Krystianem Bielskim, ale w tym pojedynku postawiłem na Ciebie. Niemniej uważam, że walka z Brianem Hoyem to jest dla każdego zawodnika walka pułapka, co pokazuje kazus walki z Michałem Pietrzakiem, gdzie wygrywał, a został znokautowany. Co było kluczowe, aby unikać tych potężnych sierpów Briana?
No przede wszystkim ruch, nie? Być w ruchu i wykluczyć mojego nogi, nie? Żeby nie mógł atakować boksem tak, jakby chciał i to się udało zrobić, nie?
Mhm. A czy ty masz w sobie takie mniemanie, bo teraz jesteś na naprawdę fantastycznej fali wznoszącej, ale czy takim kluczem do tego, co mamy dziś, była ta walka z Piotrem Wawrzyniakiem, która no, w pewien sposób cię zahartowała?
No wiesz co, na pewno dużo doświadczenia zebrałem po tej walce, bo uważam, że to była <laughs> najcięższa walka w mojej karierze. Największy wpiernicz dostałem. No ale taki jest ten sport. Dostałem po tej walce dodatkowego wiatru w żagle, żeby cisnąć jeszcze bardziej. No i cieszę się, że jestem tu, gdzie jestem teraz.
Była bura od Wojsława Rysiewskiego, czyli dyrektora sportowego, za to niezrobienie wagi i to dosyć spore.
No wiesz co, tutaj nikt nie musi mnie już dodatkowo karcić. I tak dostałem karę finansową.
Procenty.
To jest jedna rzecz, druga rzecz, no mi samemu było bardzo, bardzo wstyd, nie miałem odwagi podnieść nawet wzroku, wchodząc na wagę poranną. Mega głupio, pierwszy raz mi się zdarzyła taka sytuacja, no ale zdrowie przede wszystkim, później cała reszta.
Staram się z was, wojowników, czy grapplingowych, czy MMA, czy z pięściarzy, wyciągać ten aspekt psychologiczny. Uważam, że to jest bardzo duża część tego sportu. Czy ty z walki na walkę, wychodząc do klatki, jesteś w stanie coraz lepiej utrzymywać te nerwy na wodzy? Jesteś spokojniejszy coraz bardziej?
No uważam, że dziś ta gęstość walk ma bardzo duże znaczenie.
Żeby troszeczkę rutynę taką wprowadzić, nie? Że to jest po prostu, okej, biję się co 2 miesiące, co 3, no to po prostu idę i się biję, nie? Nie robi na mnie większego wrażenia, żeby bez jakichś dłuższych przerw. No a pewność siebie, no tak jak, bo tutaj coś mówisz o jakiejś psychologii już, no pewność siebie to zyskujesz na treningu przede wszystkim, nie? Jak ostro zasuwasz, robisz sparingi, zasuwasz, słuchasz, co trenerzy mają do powiedzenia, to buduje pewność siebie moim zdaniem i na ten moment zdania nie zmienię. <laughs>
Czy ten kontrakt, który podpisałeś, to miał dzisiaj być taki swoisty papierek lakmusowy? Wojsław Rysiewski chciał zobaczyć, jak sobie poradzisz. Czy od początku wiedziałeś, że zagrzejesz tu miejsce na dłużej, na więcej walk?
Nie, podpisaliśmy kontrakt wielowalkowy, a dzisiejsza walka jest pięknym wejściem.
No i to piękne wejście na pewno pozwoli ci też nomen omen pięknie wejść do rankingu, bo Brian Hoy to jest zawodnik, który jest notowany na 5. czy 6. miejscu. Jakie wyzwania się teraz przed tobą kryją? Oczywiście to jest może sztampowe pytanie, ale na pewno ty jesteś zawodnikiem, który marzy, a marzenia spełnia się walcząc tylko z najlepszymi. Czy masz w swojej głowie kogoś takiego?
Wiesz co, no nie mam, chciałbym, żeby to był ktoś wyżej niż no ktoś z tego top 5, nie? Brian był piąty, to chciałbym chłopaków, którzy są nad nim. No zobaczymy, co czas przyniesie, bo też nie będę czekał. Wiadomo, bo pewnie już jakieś tam chłopaki mają walki połapane, także zobaczymy.
Już za chwilę właśnie słychać You're the best Jakuba Wikłacza. Domknięcie pentalogii pomiędzy Wikłaczem a Sebastianem Przybyszem to na koniec. Jak w twojej głowie rysuje się, jaki będzie obraz tej walki?
No uważam, że to będzie 5 rund na korzyść Sebka.
Tymek, no to zamknijmy ten wywiad, myślę, że też podziękowaniami dla wszystkich tych, którzy przyczynili się do twojej dobrej formy i myślę, że to jest dobry prognostyk na przyszłość, także do kogo lądują podziękowania.
No oczywiście do mojej tutaj żony kochanej, która mnie codziennie wspiera w codziennym życiu, które nie ukrywajmy, z zawodnikiem jest ciężkie. Trenerzy moi, którzy tutaj czuwają nad moimi umiejętnościami, wyszkoleniem, oczywiście sponsorom, którzy mnie wspierają i wszystkim kibicom, którzy jeżdżą za mną w miarę możliwości, kibicują przed telewizorami też, także dziękuję wszystkim, pozdrawiam wszystkich.
Tyle dzisiaj, szanowni państwo, Tymoteusz Łopaczyk, dla mnie duży zaszczyt i powodzenia w kolejnych pojedynkach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.